Pan Jezus również pielgrzymował. Gdzie dzisiaj pielgrzymował ze swoimi uczniami? W pierwszym zdaniu ksiądz Andrzej przeczytał. Poszli razem do wiosek pod Cezareą Filipową. Dokładnie. Pan Jezus mieszkał w Kafarnaum, na górze jeziora Galilejskiego i tam wzdłuż Jordanu poszli jeszcze bardziej na północ, w stronę Libanu, do Banias. Tam była wielka osada, wielkie miasto zbudowane przez Cezara, ku czci Cezarowi oczywiście, bo chcieli się przypodobać, a zbudował to miasto Herod Filip. I tam Pan Jezus zadał bardzo ważne pytanie, ale zanim dojdziemy do tego pytania, to chciałbym trochę o pielgrzymowaniu opowiedzieć, bo pielgrzymowanie rozpoczyna się u progu waszego domu, u progu mojego domu, u progu domu. Kto takie zdanie powiedział? Gdzie ono jest zapisane? Wy mieszkacie w Matemblewie? I nie wiecie gdzie? Na kamieniu przed kościołem. Sprawdźcie sobie. Camino rozpoczyna się u progu domu. I tak sobie myślę, że niektórzy dzisiaj tak planowali iść na tą pielgrzymkę, ale otworzyli jedno oko, otworzyli drugie. Nie, że popatrzyli przez okno, ale sprawdzili w komórce, jaka będzie pogoda i tego progu niestety nie przekroczyli. Nie przekroczyli, no bo deszcz, bo zima, bo przecież ma taki być wiatr i wichura i po prostu się przestraszyli. I wiecie co? Nie wiadomo, co oni stracili. Nigdy się tego nie dowiedzą. Ja mam takiego kolegę, który chodził na pielgrzymki, ale któregoś roku nie chciało mu się iść na pielgrzymkę. Zupełnie nic nie pasowało, żeby iść na tą pielgrzymkę. I po prostu wszystko jakby się sprzysięgło, żeby on na tą pielgrzymkę nie poszedł. Ale on mówi, muszę iść. I wiecie co? Na tej pielgrzymce spotkał kobietę, która stała się jego żoną. Nie wiem, czy to dla wszystkich jest zachęta, ale nigdy człowiek nie wie, co go czeka, co Pan Bóg dla niego przygotował. Także słuchajcie, nie poddajemy się lenistwu i czarnym myślom, tylko po prostu zawsze wychodzimy naprzeciw i idziemy i zmagamy się z trudnościami, bo kiedy są trudności, to albo zwyciężymy, albo czegoś nowego się nauczymy. I taka historyjka z pielgrzymki.